Stacja Sędzisław.
Tak więc dotarłem. Jestem na stacji Sędzisław. O, tutaj stoi motoraczek, który przyjechał ze stacji Kralovec. I pojadę nim do stacji Kamienna Góra. O, tam odjechał impuls. Tak więc wsiadam i jadę.
Jestem na stacji Kamienna Góra. Dotarłem tutaj zgodnie z rozkładem jazdy. Przejażdżka czeskim motoraczkiem. Bardzo fajne doświadczenie. Bardzo fajna klimatyczna jazda. Piękna drewniana wiata. Budynek dworca zamknięty. Zaraz zrobię obejście po stacji. Widzimy się za chwilę. Tak więc opowiem trochę o tym miejscu. Stacja Kamienna Góra została otwarta w dniu 29 grudnia 1869 roku. Pierwsza nazwa stacji to Landeshust. W roku 1945 nazwę przemianowano na Ziemsk, a od roku 1946 stacja nosi dzisiejszą nazwę, czyli Kamienna Góra. Na stacji znajdują się dwa perony. Ten peron pierwszy, tam mamy peron drugi. Na stacji znajdują się również semafory kształtowe. Zaraz tam podejdę bliżej. Zobaczymy na razie na rozkład jazdy, co my tutaj mamy za połączenia. Bo mamy Královec, Sędzisław, Trutnov, Hlavní Nádraží. Obecnie ruchem pociągów zajmuje się czeski przewoźnik GW Train Regio w współpracy z kolejami dolnośląskimi. Jednakże, tak jak widzieliście, połączenie jest obsługiwane czeskim motorakiem. Jak widać, na stacji znajduje się duża liczba bocznych torów. Tutaj mamy jakiś pociąg towarowy.
O, i tutaj mamy semafory kształtowe. W tą stronę, w którą idę, mamy Kralowec. Po polskiej stronie ostatnią stacją jest Lubawka. A w tamtą stronę mamy Sędzisław. Za chwilę opowiem trochę o liniach przebiegających przez tą stację. Widzimy się za chwilę. Główną linią przebiegającą przez stację Kamienna Góra jest linia numer 299 ze stacji Sędzisław do stacji Lubawka i dalej do Kralowca. Jest to linia w całości jednotorowa, niezelektryfikowana. Tak jak już widzieliście na rozkładzie, prowadzony jest tą linią ruch pociągów w stronę Czech. Istnieje również linia kolejowa łącząca stację Kamienna Góra ze stacją Jelenia Góra. Linia ta nosi numer 308. Jest ona częściowo rozebrana, częściowo jest nieprzejezdna. Ciekawostką na tej linii jest odgałęzienie na stacji Mysłakowice. Odbija tam linia numer 340 do stacji Karpacz. Warto również wspomnieć, że niedawno te linie zostały przejęte przez Urząd Marszałkowski Województwa Dolnośląskiego i już wiadomo, że zostaną one reaktywowane. Tutaj mamy różne węglarki. Tak jak już pokazywałem, są tutaj semafory kształtowe. O, tam w oddali mamy nastawnię. Idę sobie więc w tamtym kierunku. Tak więc jak widać, miejsce bardzo fajne. Bardzo ciekawe. O, tutaj mamy jakiś rozładunek.
Zaraz podejdę trochę bliżej. Warto również w tym miejscu wspomnieć o istniejącej tutaj niegdyś linii kolejowej nr 330 do stacji Okrzeszyn. Linia ta została otwarta w roku 1899. W latach 1940-1945 była ona nawet częściowo zelektryfikowana. Jednakże po roku 1945 trakcja elektryczna została zdjęta, a w roku 1955 zaczęto likwidować pierwsze odcinki linii. Ostatni odcinek linii był jeszcze przejezdny do roku 2006. Ostatecznie pozostałości linii w roku 2018 zostały rozebrane. Linia ta służyła po wojnie praktycznie tylko i wyłącznie w ruchu towarowym, bardzo sporadycznym. No i to być może jest też przyczyna tego, że ją zlikwidowali. Niestety dużo tutaj linii na Dolnym Śląsku podzieliło ten los, że zostały zlikwidowane albo są do dzisiaj nieprzejezdne. Między innymi wspomniana linia do Karpacza lub linia do Lwówka Śląskiego, która też, no praktycznie powiedzmy sobie szczerze, też nie jest przejezdna. Tak więc tutaj mamy koniec peronu drugiego. Tam jest koniec peronu pierwszego. Jak widać semafory. I w oddali jest budynek nastawni. Wracam więc tutaj. Idę teraz obejrzeć bliżej budynek dworca. Widzimy się za chwilę.
Stoję właśnie przy budynku dworca. Piękny budynek z cegły. Widać, że ma zabytkowy charakter. Szkoda, że jest taki podniszczony. Może jeszcze kiedyś wróci tutaj życie. Podejdźmy teraz z tej strony. Tutaj mamy jakieś Arkadia. Może to była jakaś knajpa przydworcowa. Podejdźmy teraz tutaj z przodu. Jak widać, wszystkie okna są zabite. Za to u góry widać, że okna są bardzo ładne. Podejdę teraz z drugiej strony. O, tutaj mamy jakiś kantor. Tak więc budynek dworca jest używany, ale nie w celach kolejowych. Tak więc czekam na pociąg powrotny, którym wrócę do stacji Sędzisław. I ze stacji Sędzisław pojadę do Wrocławia Głównego pociągiem Intercity Orzeszkowa relacji Szklarska Poręba Górna Białystok. Z informacji, którą wyczytałem na stronie PKP Intercity, w dniu dzisiejszym skład pociągu Intercity Orzeszkowa jest prowadzony przez zastępczy skład wagonowy zamiast Darta. Więc to raczej na pewno będzie to ten sam skład, którym jechałem dla Intercity Karkonosze. Tak więc bardzo fajnie.
Czekam więc na przyjazd motoraczka, który zawiezie mnie z powrotem do Sędzisława. Wjeżdża pociąg osobowy relacji Krarovec-Sędzisław.
Ja wiem, kiedyś tam plan zrobił z
Ale nie wiem, jakimi pociągami.
Pociągami.
Od Sędzisławia, a później
Ale wiem, że
Ale nie tak.